Jak kochać to Rumunkę w Bukareszcie, jak szaleć to w tym czarującym mieście. Ach, te Rumunki, ich pocałunki, z obcego kraju wprost do raju wiodą w ram. Jak wypić to z Rumunką w Bukareszcie, ja byłem tam, więc przykład ze mnie bierzcie. Ach, te Rumunki kochają trunki, jak mocne wino, tak
Jak bardzo osobliwie musiał brzmieć teraz ten utwór śpiewany przez Tadeusza Faliszewskiego w uszach Józefa Becka i innych członków rządu polskiego, którzy zostali internowani w Rumunii. Wszyscy oni z pewnością znali ten przedwojenny szlagier. Był już dwudziestego czwartego września, w czasie gdy Józef Beck wraz ze swoją rodziną i ludźmi przebywał w Slanik, na zachodzie postrzeganie polskich władz powoli zaczynało się zmieniać. Nastroje we Francji wcale nie sprzyjały Beckowi. Dlaczego jednak Francuzi nie chcieli przyjazdu Becka do Paryża? Po pierwsze dlatego, że z pewnością polski rząd czyniłby Francji wyrzuty z powodu braku zdecydowanej interwencji przeciwko Niemcom. Po drugie, francuscy politycy otoczeni zewsząd antypiłsudczykowskimi politykami opozycji pokroju Władysława Sikorskiego zaczęli rozmyślać nad powołaniem nowych reprezentantów Polski w ich kraju. Ekipa Becka jawiła im się tam jako nieudolna, która ściągnęła na Polskę największe nieszczęście oraz nie przygotowała się do wojny. I to wtedy zdarzyło się coś, co miało dla Becka poważne konsekwencje. To, co zmieniło położenie ministra, wydarzyło się w ostatnim tygodniu września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, gdy internowany w Rumunii prezydent Ignacy Mościcki uznał, że nie jest już w stanie dalej sprawować urzędu. Ambasador R P w Bukareszcie, Adam Raczyński, który zdążył już zbliżyć się do obozu Władysława Sikorskiego, zaproponował urzędującemu prezydentowi kandydatów. Wśród nich byli między innymi sam Sikorski, jak również Ignacy Paderewski czy August Zaleski. Byli to politycy albo sanacji niechętni, albo, tak jak w przypadku Zaleskiego, dawni Piłsudczycy odsunięci od władzy. Mościcki uznał, że nie chce przekazywać urzędu komuś, kto zanadto sprzyja Francji, i zdecydował się wybrać Bolesława Wieniawę-Długoszowskiego, byłego adiutanta Piłsudskiego i dotychczasowego ambasadora R P w Italii. Prezydent Mościcki nie robił tu nic nielegalnego. Zgodnie z konstytucją, na mocy artykułu dwudziestego czwartego miał prawo przekazać urząd na wypadek wojny. Fragment dotyczący tej kompetencji widzicie właśnie teraz.
Mościcki zaproponował więc kandydaturę Długoszowskiego, gdyż uznał, że ten nie tylko znajduje się poza strefą wojny, ale jest też gwarantem linii sanacyjnej. W tym miejscu musimy sobie coś uświadomić. Co ta zmiana prezydenta mogła oznaczać dla Józefa Becka? Otóż zgodnie z konstytucją kwietniową to prezydent powołuje i odwołuje skład rządu, to jest premiera i ministrów. Jeżeli prezydentem zostałby teraz Długoszowski, to mógłby on odwołać zarówno Becka, jak i premiera, a następnie powołać swój gabinet. Sęk w tym, że Długoszowski by tego zapewne nie zrobił. Raczej pozostawiłby Becka na stanowisku, zresztą obaj się przyjaźnili, ale problem pojawił się wtedy, gdy kandydaturę Wieniawy zablokowali Francuzi. Wrócimy do tej sprawy za chwilę. dwudziestego piątego września na posiedzeniu Rady Ministrów doszło do awantury i wzajemnych oskarżeń. Beckowi zarzucano, że nazbyt zaufał Rumunom. Nerwy i stres dawały o sobie coraz bardziej znać i sprzyjały wzajemnym wyrzutom członków rządu. Dzień później Becka zmogła gorączka. Wtedy też Rumuni oświadczyli mu, że wkrótce zostanie przeniesiony w inne miejsce odosobnienia. Polacy protestowali. Rozdzielenie członków rządu polskiego było zabiegiem celowym, ale ostra postawa Składkowskiego nieco ostudziła zapał Rumunów w tej sprawie. Upływający czas zdawał się non-stop działać przeciwko Polakom. dwudziestego ósmego września w Moskwie po raz drugi i zarazem ostatni w swoim życiu pojawił się Joachim von Ribbentrop. Niemcy i Sowieci podpisali traktat o granicy i przyjaźni. Europa Środkowa i Wschodnia zostaje teraz dzielona na strefy wpływów. Rosną też obawy, że agresorzy zaproponują teraz uległym aliantom jakąś formę układu pokojowego, a ci ją przyjmą. To się jednak nie wydarzyło. Wróćmy jednak do sprawy nominacji głowy państwa, gdyż to od tego zależał los rządu. Francuzi oprotestowali kandydaturę Wieniawy Długoszowskiego jako nowego prezydenta z oczywistych powodów. Nie chcieli mieć u swojego boku nieufnego wobec Francuzów, zajadłego Piłsudczyka, w dodatku przyjaciela Józefa Becka. Środowiska opozycji dzień po dniu wylewały na Długoszowskiego i Becka wiadra pomyj. Mieszanie się Francuzów w wewnętrzne sprawy Polaków wywołało niebezpieczny precedens, ale Długoszowski, mając na względzie dobro państwa, ustąpił. Urzędujący jeszcze prezydent Mościcki na swoje stanowisko wyznaczył więc Władysława Raczkiewicza, umiarkowanego Piłsudczyka, ale znośnego tak dla opozycji, jak i Francuzów, gdyż od kilku lat nie pełnił on żadnej ważniejszej funkcji w drugiej R P. Była to więc sytuacja kompromisowa, ale co najważniejsze, to musiało oznaczać jedno – koniec obecnego rządu R P ze Składkowskim i Beckiem na czele. Trudno bowiem, aby Raczkiewicz powołał tych samych ludzi do nowego gabinetu. Francuzi i polska opozycja nie dopuściliby do tego. Nowym premierem zostanie Władysław Sikorski i to on od tej pory stanie się dla wielu najważniejszym symbolem walki o niepodległość Polski.
Józef Beck musiał tę bardzo gorzką pigułkę przełknąć. trzydziestego września na ostatnim posiedzeniu upadającego rządu jeszcze urzędujący minister spraw zagranicznych przedstawił zgromadzonym zaistniałą sytuację i odczytał skład nowego gabinetu z Sikorskim na czele. Tego samego dnia rząd podał się do dymisji. Wiadomość przekazano natychmiast do Paryża. Od tej chwili Józef Beck będzie przebywał w Rumunii jako osoba prywatna. Zdążył jeszcze wieczorem wygłosić krótkie, konkretne przemówienie do swoich współpracowników, dziękując im przy tym za dotychczasową pracę. Obecny na spotkaniu jeden z nich, Ludwik Łubieński, z żalem wspominał tę scenę. Cisza zapanowała kompletna, nie mogłem powstrzymać łez. W takiej chwili, gdzie tylko obecność ministra Becka mogłaby dużo Polsce dobrego przysporzyć, kochani nasi rodacy i alianci usuwają go i unieszkodliwiają. Tylko on jeden ma wzięcie u Anglików, tylko on jeden umie gadać z Francuzami. Żeby można było przypuszczać, że Rumuni nas zdradzą kompletnie. Można by się przedrzeć na Węgry, lecieć samolotem czy iść na całego. Do tego doszła zdrada naszej ambasady. Niczego się Polacy nie nauczyli. Ledwo na obczyźnie, już prywata na całej linii, każdy tylko myśli o sobie. Nowym ministrem spraw zagranicznych R P został August Zaleski, ten sam, który piastował tę funkcję przed Beckiem do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Po dymisji rządu nowe polskie władze we Francji obawiały się, że Beck mógłby podjąć się jakiejś działalności konspiracyjnej, ale były polski minister był tak kontrolowany przez Rumunów, że o działalności z prawdziwego zdarzenia nie było mowy. Beck mógł co najwyżej manifestować swoje niezadowolenie, na przykład wtedy, gdy odmówił podróży wygodną salonką w pociągu, który miał przetransportować go w kolejne miejsce odosobnienia. Czwartego października stało się to, na co Beck czekał od dawna. Z wizytą przybył do niego minister spraw zagranicznych Rumunii Grigore Gafencu. Miły gest, ale na takie spotkanie dla Becka było już za późno. Rumuński dyplomata oświadczył więc Beckowi, że zostanie przeniesiony do malowniczo położonej miejscowości Braszów. Towarzyszyć mu będą żona, sekretarz oraz były minister przemysłu i zarówno przyjaciel Antoni Roman. Niewykluczone, że Beck celowo chciał mieć wokół siebie jak najwięcej osób, gdyż bał się zamachu na swoje życie. Trzeba jednak wziąć pod uwagę, że rumuńska dyplomacja zapewniła Beckowi o wiele lepsze warunki niż pozostałym byłym członkom rządu. Beck musiał też zrozumieć, że pomimo iż nie jest już ministrem, to Rumuni nadal nie pozwalają mu wyjechać z kraju. Wraz ze świtą zamieszkał więc w ekskluzywnym hotelu, strzeżonym dyskretnie przez policję. Pisał listy do prezydenta Raczkiewicza, ale bez odzewu. W tym samym czasie, dziesiątego października, Władysław Sikorski na posiedzeniu własnego rządu przestrzegał, że nie wolno dopuścić do sytuacji, by kiedykolwiek Beck wjechał triumfalnie do Paryża.
To przewrażliwienie nowych polskich władz wydawało się przesadne. Pisali o tym autorzy biografii Józefa Becka, a przy tym specjaliści z zakresu historii drugiej R P, Mariusz Wołos i Marek Kornat. Sikorski był jednak równie nieprzejednany jak zacietrzewiony. Zdawał się sugerować, że Beck był brany pod uwagę przez Niemców jako potencjalny przywódca utworzonego przez nich marionetkowego państwa polskiego, na podobieństwo prezydenta protektoratu Czech i Moraw Emila Hachy. Były to sugestie po prostu absurdalne, ale zapewne w oczach premiera służące skutecznemu pogrążaniu Becka i dobrze oddające nastroje panujące w otoczeniu Sikorskiego. Sikorski jeszcze w październiku chciał organizować proces przeciwko Beckowi oraz wywlekać całą sprawę na arenie międzynarodowej. W sferze ataków na byłego ministra spraw zagranicznych nowy premier rządu na uchodźstwie nie szczędził energii i trudów. W każdym razie to ciekawe i jakże wymowne, że nawet w obliczu konfliktu z Niemcami i Sowietami mieliśmy polsko-polską wojnę pomiędzy starym a nowym rządem. Dalsze lata Józefa Becka będą już związane z Rumunią. Tam też doczeka swoich ostatnich dni. Nie mógł tego wiedzieć jeszcze w końcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wkrótce podjął on jeszcze próbę ucieczki z tego kraju, ale będzie ona nieudana. Józef Beck zmarł piątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w zapomnianej przez świat rumuńskiej wiosce. Na własną prośbę pochowany został twarzą skierowaną w stronę Polski, której żywy już nigdy nie zobaczył. Urnę z jego prochami sprowadzono do kraju dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku.